Zostaliśmy poproszeni o przygotowanie prezentacji dla partnerów H P. Dostaliśmy mnóstwo materiałów w postaci slajdów, wykresów, tabelek i tym podobnych. Uważnie je przejrzeliśmy, przedarliśmy się przez P F R-y, I B P M-y, M D F-y, specyfikacje techniczne serwerów D L trzysta sześćdziesiąt, M L trzysta pięćdziesiąt, B L czterysta sześćdziesiąt C, X L siedemset trzydzieści F, specjalizacje I S S, H P N, H P S D, B C S, T S i uznaliśmy, że zamiast prezentacji w PowerPoint zrobimy ją w wytwórni w hotelu Double Tree by Hilton w Łodzi. Po to, żeby nie nudzić i nie smucić, tylko w niepowtarzalny sposób zbudować silną więź biznesową. Aby pokazać zaangażowanie i pasję, pracownicy H P wcielili się w dobrze znanych bohaterów filmowych i brawurową grą aktorską zaprezentowali swoje obszary działalności. Prezentację poprowadził Czarek Pazura, a reszta już była w rękach naszych bohaterów, którzy w absolutnie niestandardowy sposób przedstawili ofertę H P. W duchu wolności i niezależności opowiedzieli o serwerach H P Integrity Superdome X. Zabrali uczestników do świata Big Data, dużych, zmiennych i różnorodnych zbiorów danych. Wprawili uczestników w pewne zmieszanie, opowiadając o serwerach Moonshot Apollo H P Gen dziewięć. Żeglowali po nieznanych obszarach macierzy pamięci masowych oraz systemu kopii zapasowych. Zachęcali do poszukiwania innowacyjnych rozwiązań i do walki z konkurencją. W niezwykle efektowny sposób wprowadzili na scenę bardzo ważny, piąty element serwisu obsługi klienta o nazwie H P Care Pack. Poziom prezentacji bardzo trafnie spuentował Czarek Pazura. Poznaliśmy odpowiedź, dlaczego nie ma dobrych polskich komedii. Wszyscy pracują w H P. Po prezentacji jeden z partnerów powiedział: Strasznie chciało mi się l***ć, ale nie mogłem wyjść, bo nie chciałem przegapić, co będzie dalej.